Piotr Zmarzłowski. Pętla. Czyta Piotr Zmarzłowski. Niniejszy audiobook powstał na podstawie utworu chronionego prawem autorskim. Wszelkie prawa zastrzeżone. Nagranie przeznaczone jest wyłącznie do prywatnego użytku. Jakiekolwiek powielanie, rozpowszechnianie lub publiczne odtwarzanie bez zgody autora jest zabronione. Rozdział 26. Jola. Nowy plan. Musiała zatem przetrwać jeszcze tylko 2 dni w tej ponurej rzeczywistości. Poruszała się i żyła niemal jak we śnie, wykonując wszystkie czynności poza świadomością. Każdego ranka wychodziła do pracy, a wieczorem wracała, by przygotować Grzegorzowi kolację oraz obiad na następny dzień, choć czuła, jakby jej już tam nie było. W końcu nadszedł ten dzień, a za chwilę miał nadejść ostatni wieczór przed realizacją wielkiego planu. Kiedy wróciła z biura, zastała w domu tę samą scenerię co zawsze, jakby zatrzymaną w czasie ekspozycję z muzeum. Wszystko znajdowało się na swoim miejscu, łącznie z gospodarzem drzemiącym w fotelu przed włączonym telewizorem. Nie miało to już dla niej jednak znaczenia. Omiotła więc wnętrze obojętnym spojrzeniem i skierowała się prosto do garderoby. Tam z wprawą wytrwałej złodziejki szukała w kieszeniach swoich płaszczy i kożuchów ukryte skarby, drobną biżuterię i, co najważniejsze, kluczyk do bankowej skrytki. Mały, mosiężny, ciężki, sprawiający wrażenie niezwykle solidnego. Zważyła go na otwartej dłoni i z satysfakcją skierowała kroki do łazienki, by wziąć ostatnią kąpiel w tym mieszkaniu. Tym razem nawet nie sięgnęła do swojego schowka w szafce z proszkami do prania. Nie potrzebowała alkoholu. Jej umysł pracował na podwyższonych obrotach, układając plan na najbliższe kilkadziesiąt godzin. Na dalszą przyszłość nie miała jeszcze pomysłu, lecz teraz liczyła się tylko ta chwila. Po wyjściu z łazienki zamieniła kilka słów z Grzegorzem, który nawet jej nie spojrzał w oczy, jakby w ogóle przestał ją dostrzegać. Wypowiedziała kilka nieistotnych uwag o sprawach domowych i lakonicznie wspomniała o jutrzejszej wizycie u koleżanki, celowo nie podając godziny powrotu, której zazwyczaj żądał. Ku jej zaskoczeniu przyjął oświadczenie obojętnie, nie domagając się szczegółów. Zrzuciła to na karb ich dramatycznie rozluźnionych relacji i poszła do sypialni. Nazajutrz wstała spięta jak struna. Poranek zaczął się oczywiście od wizyty w łazience i bliższego spotkania z muszlą sedesową, lecz mdłości nie były jej największym zmartwieniem. Szybko się wyszykowała i do torby, którą od pewnego czasu nosiła dla pozorów regularnych wizyt w klubie fitness, spakowała najpotrzebniejsze rzeczy.
Kosztowności upchnęła w kieszeniach kurtki, a dokumenty, przede wszystkim paszport, schowała w przepastnej torebce, w której przy odrobinie uporu zmieściłoby się pół supermarketu. Los sprawił, że Grzegorz również już nie spał i wyglądał na dziwnie ożywionego. Czyżby przejrzał jej plany? Niemożliwe. Wymyśliła wszystko zaledwie kilkanaście godzin wcześniej i nikomu się nie zwierzała. Musiałby chyba czytać jej w myślach. Zresztą dawno zatracił swoje dawniej imponujące zdolności śledcze, gdy podczas mrożących krew w żyłach wieczornych rozmów wyciągał od niej każde słowo. Nieważne, za chwilę i tak go już nie będzie oglądać. Rzuciła jakby od niechcenia niezrozumiałe cześć i wypadła na korytarz. Dopiero tam odetchnęła z ulgą i ruszyła po schodach do garażu podziemnego, nawet nie zamierzając czekać na windę. Przed otwartą klapą bagażnika zorientowała się, że nie ma co do niego włożyć. Cholera! Zapomniała torby, tej samej, w której spoczywały wszystkie rzeczy, które zamierzała zabrać z domu. Jeśli Grzegorz dorwał się do jej bagażu, mogło zrobić się naprawdę nieprzyjemnie. Skonsternowana zawróciła i ruszyła z powrotem na górę, biorąc po dwa stopnie naraz. Zdyszana zatrzymała się przed drzwiami mieszkania, by wyrównać oddech. Zamek wciąż był otwarty, co dawało nadzieję, że starszy pan nadal siedział w fotelu. Gdyby się poruszył, pierwsze co by zrobił, to przekręcił klucz, jego małą obsesję. Zadowolona z obrotu sprawy wpadła do mieszkania. Chwyciła torbę stojącą nieopodal drzwi i wybiegła, tylko przelotnie zerkając na czytającego książkę męża. Dałaby sobie odciąć prawą rękę, że zostawiła ją właśnie tam, gdzie stała, więc dlaczego nie zabrała jej od razu? Cóż, pośpiech i roztargnienie potrafią zaprowadzić człowieka na kompletne manowce. Najważniejsze jednak, że miała już wszystko. Teraz przyszedł czas na kolejny punkt, a w zasadzie pierwszy tego dnia, czyli wizytę w warsztacie. Uruchomiła niemiecki motor, zapaliła światła i ruszyła czeluściami wielkiego podziemnego parkingu w stronę bramy. Czuła się wręcz wspaniale. Pojawiające się zaś w powiększającej się szparze wrót garażowych niebo stało się na moment symbolem wolności, którą właśnie sobie podarowała. Więzienie, w którym do tej pory tkwiła, było przecież tylko w niej. Nikt nie trzymał jej tu siłą. W każdej chwili mogła zrobić to, na co zdecydowała się właśnie dzisiaj. Potrzebowała jednak impulsu, terapii szokowej, którą zapewnił jej Andrzej. Sama myśl o nim, a nawet wspomnienie jego imienia sprawiało jej ból. W głębi czuła ściskanie w żołądku i pustkę w głowie. Na szczęście w jej wnętrzu rozwijało się nowe życie, a myśl o nim natychmiast wypierała wszelki smutek, spychając go za horyzont percepcji. Tymczasem pędziła przed siebie plątaniną ulic, coraz bardziej zbliżając się do swojego pierwszego przystanku na drodze ku nowej rzeczywistości.
Warsztat był jeszcze zamknięty, lecz uczynny pan Marek już na nią czekał za stalową bramą. Ten facet chyba się we mnie podkochuje, przemknęło jej przez myśl. Był jednak na tyle delikatny, że nawet najmniejszym gestem nie dawał jej tego do zrozumienia. Poza swoją ponadprzeciętną uprzejmością i gotowością do spełniania jej próśb. Tak było i tym razem. Przecież mógł ją odesłać, tak jak robił to z resztą klientów, nawet z Andrzejem, Moniką czy Grzegorzem, który swego czasu osobiście przywoził mu Volkswagena do serwisu. Dzień dobry, pani Jolu, zagaił, gdy tylko opuściła szybę w drzwiach kierowcy. Dzień dobry, panie Marku. Dziękuję, że był pan tak miły i zgodził się mnie przyjąć tak szybko. Oj tam, mężczyzna spuścił wzrok, lekko speszony, i dorzucił profesjonalną formułkę. Dla stałych klientów zawsze specjalne warunki. Jeszcze raz dziękuję, panie Marku. Nawet pan nie wie, jakie to dla mnie ważne. Zdecydowała się pani wreszcie jeździć tym samochodem? Bardzo dobrze, bo to chyba ostatni moment, żeby go ruszyć. Tak? Coś słyszałam, że auta nie powinny stać bezczynnie, ale nie sądziłam, że to aż tak poważne, rzuciła, puszczając mu oko. Oj, żeby pani wiedziała. Proszę wjeżdżać, powiedział, odsuwając ciężką stalową bramę. Gdy już ustawiła pojazd przed warsztatem, zamówiła sobie przejazd do pracy za pomocą aplikacji i wysiadła z auta. W tym czasie pan Marek krzątał się po zakładzie, przygotowując go do rozpoczęcia kolejnego dnia pracy. Kiedy była gotowa, podeszła do małego kantorka, gdzie pośród papierów i mnóstwa motoryzacyjnych gadżetów urzędował właściciel serwisu. Co robimy? Coś pani zauważyła? Tylko serwis i to, co wyjdzie, czy jakieś specjalne życzenia? Panie Marku, wie pan, że ja jestem kompletnie zielona, jeśli chodzi o samochody. Niech pan go doprowadzi do używalności, tak, żeby mnie nie zawiódł. Wybieracie się państwo gdzieś dalej? Zagadnął, nie odrywając wzroku z nad wypisywanego zlecenia. Może, a może sama gdzieś wyskoczę, odpowiedziała tajemniczo. Mężczyzna uniósł wzrok i przesłał jej uśmiech ukryty pod gęstą, siwą brodą. Daleko pani jedzie? Spytał po chwili. Kawałek. Myślę, że może z 1000 albo więcej kilometrów. A no i coś harczy z tyłu, jak naciskam hamulec, a kontrolki palą się jak lampki na choince. Ogarniemy to, bez problemu. Z tyłu to pewnie hamulce już zardzewiały od stania. Wymienimy, wyczyścimy, będzie jak nowe. Zdąży pan do końca dnia? Zapytała, przygryzając dolną wargę. Jasne, bez problemu. Już go wstawiam na podnośnik. Super, dziękuję jeszcze raz. Siedząc na tylnej kanapie jakiegoś rozklekotanego koreańskiego samochodu, układała w głowie dalsze punkty swojego planu.
Gdy dotarła na miejsce, jak gdyby nigdy nic, usiadła przed komputerem i zabrała się do pracy. Podczas przerwy na lunch, zamiast dołączyć do koleżanek w pokoju śniadaniowym, skierowała się do pomieszczenia ze skrytkami depozytowymi. Kluczyk zabrany z garderoby pasował do jednej z prawie setek małych drzwiczek, które zajmowały niemal całą ścianę tego małego wnętrza. Po chwili już pochylała się nad metalową szufladką, którą dla wygody położyła na stoliku, jedynym meblu w pomieszczeniu. W środku znajdowały się dokumenty, gotówka i niewielkie pudełeczko. Zgarnęła to wszystko i wrzuciła do swojej torby, a kasetkę umieściła z powrotem w ścianie, zamykając ją kluczykiem. Teraz potrzebowała już tylko chwili, by dokonać kilku operacji bankowych. Wróciła do swojego pokoju i ponownie usiadła przed monitorem. Korzystając z haseł i uprawnień administratora, przeprowadziła serię operacji na koncie, które prowadziła wspólnie z Grzegorzem. Było to działanie co najmniej wątpliwe prawnie, nie tylko pod względem regulacji bankowych, ale i obowiązującego prawa, jednak w tej chwili nie zaprzątała sobie tym głowy. Dokonała po prostu błyskawicznego podziału majątku. Mieszkanie i tak zostawało przy mężu, siłą rzeczy, więc trudno było mówić, że zostaje z niczym. Z różnych kont przelała na swój prywatny rachunek po prostu połowę zgromadzonych środków. Trochę się tego nazbierało. Przez ostatnie lata niemal na nic nie wydawali pieniędzy. Żadnych podróży, luksusów, żadnych spontanicznych decyzji, żadnego życia. To chyba uczciwa transakcja, pomyślała, wylogowując się z systemu. Na koniec przewalutowała większość środków na koncie, tak aby były gotowe do użycia za granicą. Technicznie rzecz biorąc, była gotowa. Nie chcąc wzbudzać podejrzeń, wyszła jeszcze na chwilę do pokoju socjalnego, gdzie napiła się kawy z ekspresu w towarzystwie współpracowników. Tym razem jednak zupełnie jej nie smakowała. Może to już te słynne, zmieniające się smaki. Reszta dnia dłużyła się niemiłosiernie, zwłaszcza po telefonie od mechanika, który poinformował ją, że auto jest gotowe do odbioru. Gdy wreszcie nadszedł odpowiedni moment, zamówiła taksówkę i ruszyła przez miasto po swój rydwan, który miał ją powieść ku nowemu życiu. Samochód rzeczywiście czekał, lśniący, umyty, odkurzony w środku, gotowy do drogi. Wie pani, pani Jolu, niewiele brakowało, a spotkałaby się pani ze swoją synową, zagadnął pan Marek, puszczając do niej oko. Tak? Zdziwiła się, nie bardzo pojmując, o kogo chodzi. No, pani Monika dziś była. Rozpoznała zresztą golfa, wyjaśnił, drapiąc się po brodzie. A, już łapię. No rzeczywiście, szkoda, że się nie spotkałyśmy. Już tak dawno nie miałyśmy okazji porozmawiać, powiedziała, choć w duchu dziękowała losowi, że do tej rozmowy nie doszło.
Proponowałem, żeby zaczekała, ale chyba się śpieszyła. Rozumiem. Cóż, najwyraźniej miała coś ważnego na głowie. Dziękuję jeszcze raz, panie Marku. Czy rachunek już gotowy? Tak, leży na siedzeniu pasażera. Rozumiem, że jak zwykle przelew. Nie, tym razem gotówka, odparła, spoglądając na kwotę widniejącą na wydruku, po czym wręczyła mu plik banknotów. Dziękuję, gotówka to jednak gotówka, odparł z wyraźnym zadowoleniem. A, jeszcze jedno, pani Jolu. Tam są nowe klocki i tarcze hamulcowe, więc przez pierwsze kilometry proszę hamować delikatnie. Generalnie ostrożnie jechać, żeby się wszystko ułożyło. Chwilę później jechała już przez plątaninę wąskich uliczek, próbując przedostać się na drogę wyjazdową z miasta. Na szczęście warsztat znajdował się blisko głównej wylotówki, więc szybko wjechała na obwodnicę. Przed nią była długa, wymagająca droga, ale cieszyła się na tę myśl. To miała być jej osobista podróż, czas na przemyślenia i refleksję. Prowadziła spokojnie, uważając, by nie przekraczać dozwolonej prędkości. Samo obcowanie z maszyną sprawiało jej przyjemność. Niestety na desce rozdzielczej nadal świeciła się jakaś kontrolka, ale uznała to za drobiazg. W końcu samochód dopiero co wrócił z warsztatu i to od zaufanego fachowca. Dzień był jeszcze jasny, coraz dłuższy z każdą kolejną dobą, a natura budziła się do życia po zimowym śnie. Mijane grupy drzew ostrożnie pokrywały się pierwszymi pąkami liści, a przez uchyloną szybę czuć było delikatny powiew wiosny. Nie chciała myśleć o Andrzeju. Skupiała się na zadaniu, które miała do wykonania. O Grzegorzu zaś nie myślała już w ogóle. Przestała w momencie, gdy dowiedziała się, że jest w ciąży. Z głośników płynęła wesoła muzyka, taka jaką lubiła, żadnych melancholijnych utworów symfonicznych, które musiała znosić w domu. Była wolna. Po przejechaniu mniej więcej 100 kilometrów zatrzymała się na stacji benzynowej. Zatankowała, kupiła kartę SIM i zjadła hot doga, jednocześnie zmieniając numer telefonu. Starego SIM-a wyrzuciła do śmietnika przy wyjściu. Powoli, lecz konsekwentnie odcinała się od starego życia. Droga była jeszcze długa, ale wszystko szło dokładnie tak, jak zaplanowała.